I przeżyliśmy właściwie kilka miesięcy absolutnie bez pracy. Początkowo nawet niektórzy zachłysnęli się tym wolnym czasem, bo nareszcie mogli mieć czas dla, więcej czasu dla rodziny, dla siebie, no to byliśmy w ogóle zszokowani, bo tak to ciągłe próby, ciągłe spektakle, wyjazdy. I to był, na pewno był trudny rok pod, pod względem radzenia sobie z tym, że nagle tej pracy nie ma i nie wiemy, co będzie dalej. Później, kiedy zaczęto wznawiać przy połowie widowni, to przy repertuarze komediowym, którym ja najczęściej jestem związana z, z komediami, było to szokiem, ta publiczność, połóweczka widowni rozsianej w maskach, w przyłbicach, bo jeszcze były wtedy przyłbice, która zupełnie inaczej reaguje na to, sytuacje komediowe, jakby mniej pewnie i mniej roz, w sposób mniej rozluźniony i właściwie stwierdziliśmy, czy to ma w ogóle sens granie dla połowy widowni. Już nawet ze względów ekonomicznych prywatne teatry, nie, to się nie spinało ekonomicznie, także to było w ogóle bardzo trudny czas. Na przykład Szóste Piętro w ogóle nie grało, chyba półtora roku, bo, bo absolutnie nie, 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 nie mieli jak jakby ekonomicznie tego zrealizować spektakli. Później, jak już było trzy czwarte widowni, to już było coraz lepiej. No i stopniowo, stopniowo jakby ta sytuacja prawie wróciła do normy. Ja nawet grałam recital dla jednej czwartej widowni. To było bardzo smutny widok, ale już to się musiało odbyć w tym terminie, w którym było. Więc to było co trzeci, co trzecie krzesło siedzieli widzowie i, i właściwie no, i no ale przetrwaliśmy ten trudny moment. Teraz jesteśmy pełni optymizmu, aczkolwiek z tyłu głowy nie jest niepokój, co będzie z tą naszą jesienią. W tej chwili spektakle się odbywają, część, które jest przełożona z poprzednich terminów pandemicznych, więc jeszcze są, są pełne sale, ale jak będzie to dalej, właściwie chyba nie ma sensu się nad tym zastanawiać, dlatego że nikt tego nie przewidział. Ja jako aktorka byłam wychowywana zawsze tak przez moich profesorów, wspaniałych pedagogów, że aktor ma mieć zapełniony kalendarz, żeby nie wiem, co się działo, musi wyjść na scenę, nawet jak się źle czuje, nawet jak jest chory. Zdarzało mi się grać z anginą, brałam antybiotyki, wychodziłam na scenę w monodramie, bo były sprzedane bilety, zadzwoniła do pani Haniu, proszę zdecydować, sala jest sprzedana, proszę, co pani decyduje. No to mówię, dobrze, biorę antybiotyki, wychodzę na scenę. Zaczynamy, że festiwal jest, to jest festiwal dziewiąty. Ja wierzę, że dziewiątka ma dobrą, że to jest dobra liczba. Jest, zapowiada się ciekawie, jest dużo fajnych produkcji, z czego niektóre w ogóle świeżutko upieczone, to znaczy, mówię o tutaj Wieczór Panieński Plus, to jest świeżo po premierze i Kochane Pieniążki z Teatru Kapitol, też świeżo po premierze, przed chwilą była chyba w weekend premiera. Bombowe zaczęcie to, to w ogóle będzie premiera. Recitale, tak jak mówimy, Siła Kobiet. Ja mogę oczywiście też y, spektakl, którym, który gram czwartego listopada. Jest to spektakl Judy Sławomira Chwastowskiego, spektakl o wielkiej gwieździe Hollywood, Judy Garland, która miała bardzo intensywne, ciekawe życie. Wiemy, że w Polsce jest głównie znana z tego, że była Dorotką w Czarnoksiężniku z Oz i była matką Lizy Minnelli, a to, jaką była wspaniałą kobietą, wspaniałą gwiazdą, jakie miała też dramatyczne przeżycia, bo była uzależniona od leków, od alkoholu. To wszystko z takimi opowieściami w stylu, no, po, z dużym poczuciem humoru, opowieści o jej życiu i o jej pracy. Także też zapraszam gorąco tu od siebie, spod serca na spektakl Judy. Ale zapraszam na wszystkie i myślę, że fajny, fajnie się układa ten program i że to brzmi bardzo zachęcająco. Dużo komedii, dużo jest i komedia, i są y, recitale, i, y, i właśnie świeżo, świeże spektakle spod, spod igły.